Siema, tutaj TheRudy12x i witam was po mega długiej przerwie. Przepraszam, że nie wyszedł live, ale organizuję takie gry ze mną, więc możecie sobie ze mną pograć, kiedy wam się podoba. Więc zapraszam was do gry Zombie Shooter 2 firmy Sigma Team. Na starcie powiaduję. Przepraszam, że gra jest tak jasno, dźwięki niedociągnięte, ale uwierzcie, to jest trzecia próba. Ja jadę obecnie na jedno. To jest gra akcji RPG. Ja już mam wybraną postać, którą będę grał, a będzie nią ten ziutek. I tu, patrz. Ja wolę czerwony. Dodam sobie do HP. To. Ja wam radziłbym jeszcze do siły. Cash wam powiem tylko potrzebny do kasy. Raczej do pisania. I teraz tak, ja tu mam jakieś gówna, którego nie będę czytał. Nie mam zamiaru. Jeżeli chcecie wiedzieć, to możecie widzieć moją rękę. Za to was przepraszam, ale patrzę przez szklankę, gdyż używam mojego komiksu cennego jako podkładki. Tu mamy super szybkie wytłumaczenie. Dobra, takie gówna. Okej, więc idziemy. Biegać, jak widzicie, nie mogę. Gram przez aparat, no to wam powiem, gówno widzę. Mamy strzelbę. Nie widzicie całego punktu EQ, więc ja wam później to powiem. Ten koleś na coś pierdzi. I patrzcie, czekaj. I właśnie jakby to srutnęło, teraz bym stracił ostrą ilość AP. Teraz tak. Jak możecie zerknąć, już mamy na starcie Amunę. Teraz zombiaki. Halo? <laughs> No moment. Ja jesteś ciekawego? Nie ma. Teraz mamy jedno pytanie. Czemu wszystko nie robnęło? Okej, mamy już 2 minuty nagrania, już dobrze. Więc co wam tam jeszcze powiem? O, kasę ja mam radzę zbierać, bo ja mam zamiar zbierać kasę. Jak już wreszcie będę mógł, to sobie kupimy Magnuma. Ale będziemy pracować głównie teraz obecnie nad celnością, gdyż ja wolę mało celne bronie typu strzelba, bo gdyż ja tu wejścia potrafię wejść na hama. Gięcie. Tadam! Okej. Jak widzicie, też nie grzeszę w takich grach. Okej. Działa. Tam nie możemy pójść, bo tam się pali. Teraz wam szybko pokażę. Widzicie ten tutaj? Tu musimy podłożyć ładunek, ale gówno. Dobra.
Trzeba szybko się streszczać. Uwierzcie, 3 minuty nagrania, ja nie chcę, żeby mi się to długo wrzucało. Bo ja wam tu pokazuję najszybsze sposoby na przejście tej gry. Grę łatwo znajdziecie na internecie i oczywiście moja głupota. Patrzcie, klikacie i tu macie ekwipunek. Macie takie gówna, gówna, ale my sobie damy w celność. Dobrze słyszeliście, od kiedy Rudy lubi być celny. Przypomnij Minecrafta. Hello. Nie, często się zdarzało, że trafiłem. Ale gówno mnie zrobić. A teraz taka ciekawostka. 17 wyjeżdżam do Krakowa i będę nagrywał w nim filmiki, więc jak wrócę, to zobaczycie. A i jeszcze jedno, w wakacje wiadomo, będzie więcej filmików. Piesek. Niestety Rudy jest... Traf. Niestety jestem kompletną lamą i nie umiem celować. I to wam pokażę trik, szybki sprint. I teraz tak, teraz szybka rada. Idźcie tu. Tam, bo chyba tam się nie da wejść. I przepraszam za te skoki, już wam mówię. To jest ciemne pomieszczenie? Chcecie chwilę. I... Jakieś gówno! Ja głowy nie noszę. Już. Oczywiście mój debilizm nie zna granic. Już wiem, potrzebnego ojca. Ja wam powiem, tu jest nawet ciemno. Jak włączę latarkę, ale nie moja wina, ekran jest... Spróbuję coś zrobić, żeby ście nie mieli, tak żebyście mieli normalne widzenie. Okej, tu naprawdę się staram grać przez ekran, ale uwierzcie, bo muszę jeszcze patrzeć na timer. To jest jeden z plusów grania na używania do nagrywania aparatów. Widzę czas. Z amunicją, jak widzicie, nie mam problemów. I teraz tak, już wam mówię, czemu tu poszłem. Tamtędy bym nie wyszedł. Za Chiny, uwierzcie. O, pociąg! Do widzenia, niczego nie sprzedaję. A, i teraz tak, nikt by się nie spodziewał, że bym nagrywał strzelaninki. To już wam mówię. Strzelaninki to były moje takie pierwsze gry na moim pierwszym komputerze. Była nią gra Medal of Honor Allied Assault, w którą zagrywałem się dość długo i teraz widzicie to? Tu jest pole rażenia, okej, ale gasimy światełko i apokalipsa po prostu mieście teraz graficzną.
Teraz szybki sprint. Już wam pokazuję. Tu wam powiem, naprawdę łatwo nabić level. Expo będę rozdawał chyba set. O, teraz co dam. I znowu do celności, uwierzcie. Ja sobie będę głównie dawał w celność. Ja nie lubię, kiedy mam postać mało celną. A z tego, że ja chcę tu używać. No, jak wie. Dobra. Przeczę waszej logice. Mówiłem, że chcę mało używać mało celnych broni. Jeden pies. Teraz wam powiem. Jeden pies. Ja będę nagrywał tu po jednym. A, i Pokémony zacznę dopiero nagrywać w wakacje. A teraz jeden pies. I słuchajcie, miała to historia Resident Evil 2. Miałem to w dupie. Nie nagrałem. No. A, i teraz jak takie pytanka. Mój kuzyn Maurycy nie będzie występował. I teraz słuchajcie, widzicie? Koniec. Więc ja wam dziękuję za uwagę. Klikam nexta. Ja wam dziękuję za uwagę. Naprawdę. A teraz powiem wam do widzenia, cześć i czołem.